Disney Channel przedstawia doskonały poradnik, co ciekawego robić w wakacje. Rzucamy się na głęboką wodę. Pływanie.
Wskakujcie! W dwie sekundy nauczę cię pływać, Marko.
A co to? O nie, zła syrena! Boję się jej! Kim? Na szczęście jest z nami Marinette. Biedronka pędzi na ratunek! Tak! Ale długo wytrzymuje bez oddechu. Imponujące! Rekin! Fiu! O, mały włos!
Biedronka? O, o!
Niezły refleks, czarny kocie!
Nie mówiłaś, że wybierasz się dzisiaj popływać.
Nie planowałam tego. Biedronki chyba raczej nie są stworzone do nurkowania.
Koty też nie przepadają za wodą, jak wiadomo.
Tej rozgrywki nie możesz wygrać. Biedronki nie oddychają pod wodą.
O, władco ciem, zapamiętaj wreszcie!
Chowaj kropki! Aquatiki, nurkuj!
Nigdy nie lekceważ Biedronki. Fajny kostium twarzowy.
Staniesz się moim księciem i wspólnie będziemy rządzić tym podwodnym miastem na zawsze.
Zaraz. I nigdy nie obejrzę Mecha Małpy kontra Cyberrekiny trzy?
Co?
Spokojnie obejrzysz. Powinieneś zdążyć na następny seans.
Możemy razem się wybrać. Kupię największy popcorn.
Papa, zła syreno! Następny punkt w naszym poradniku to wakacyjne imprezy.
Um, możemy trochę posiedzieć u nas na dachu.
Naprawdę? Nie znam fajniejszej szóstoklasistki.
Bardzo miło z twojej strony.
No i nawet nie spytałaś mamy. Fajnie, że nie myślałaś o konsekwencjach.
Czuję, że to się odbije czkawką.
Mia, ten D J jest w dechę. To najlepsza przypadkowa impreza naszego życia.
A nie mówiłem?
Hej, kto urządził imprezkę wczesnym popołudniem i to we wtorek? I nie zaprosił mnie.
Ej, ludziska, za chwilę każdy się rozerwie!
Szykują się kłopoty.
Jestem cała, już dobrze, już dobrze. Co wy robicie na moim dachu?
Spoko, Nia nas zaprosiła.
Moja Nia? Doprawdy? Więc ja jestem jej matką i was wszystkich odpraszam, wynocha! Do mnie. Uuu, no to ci się oberwie! O!
To się chyba odwlecze w czasie.
Kiedy sprawiliście sobie psa?
A teraz coś relaksującego. Radzimy, gdzie w wakacje można wypocząć na świeżym powietrzu. Jaki piękny dzień! Nie ma lepszego miejsca na spędzenie słonecznego popołudnia niż park. O nie, usłyszały?
Dobra, sielanka się skończyła.
Skup się, Roxy!
Uważaj, Dolly!
Wow, ale wow! <laughs> W dyszkę!
Gotowa?
Od urodzenia.
Tak!
Au, au, hej, au! <laughs> Wybacz, brat, ale twoja głowa sama chciała.
Uwaga, powtórzmy regulamin parku, dobrze?
Nie wolno szczekać, warczeć, ujadać, skakać, jeździć na desce, ganiać za autami, napadać na listonosze, a przede wszystkim nie wolno wystawiać języka na wiatr. Nigdy.
Ha! Lista twoich specjalności.
Tak jest, najlepiej nie ruszać się z huśtawki. Właśnie tak, kusi nas w słoneczne dni park. Oj, znowu mi się wymsknęło. To był nasz wakacyjny doskonały poradnik. Podobał ci się? Zostaw komentarz.
Podobało ci się? Zasubskrybuj oraz oglądaj Disney Channel.